Dzień dobry, witam Was w trzecim odcinku mojego podcastu. Moim gościem dzisiaj będzie Paweł Jurczyński i porozmawiamy sobie o tym trochę, jak to jest być trenerem trójboju. Moje pierwsze, najważniejsze pytanie do Pawła jest takie, co go przekonało do tego, żeby zrezygnować z pracy etatowej, którą miał, i zacząć pełnoetatową pracę trenera?
E, przede wszystkim dziękuję za zaproszenie i dzień dobry wszystkim. Um, w gruncie rzeczy ja idąc na studia e, nie wiedziałem, co chcę robić w życiu, więc poszedłem, wybrałem swój kierunek, bo jestem magistrem akustyki z wykształcenia, ponieważ grałem na gitarze. I w gruncie rzeczy jak szedłem sobie już na te studia, to już zacząłem trenować na siłowni, po czym się okazało, że na Politechnice Wrocławskiej jest coś takiego jak sekcja trójboju siłowego i totalnie mi to wciągło. Po roku czasu się okazało, że dokładanie krążków na sztangę bardziej mnie bawi niż przypinka przy lustrze. No i tak to zostało. Po czym okazało się tam na przestrzeni lat, że jako zawodnik to ja byłem zawsze do kitu, a byłem średni, natomiast jako trener zacząłem się tam bardziej realizować, nie? I w gruncie rzeczy, no bo jeśli ktoś nie wie, to jestem założycielem Podsztangi. Um, jakby co, nie roszczę sobie do tego <laughs> prawa absolutnie, to tylko jakby e, wspomnienie. E, więc okazało się, że generalnie lubię też o tym pisać, lubię się dzielić wiedzą i na początku Podsztanga to po prostu były moje, moje bądź przetłumaczone artykuły z Elite of T S, ze Stronger by Science i tak dalej, i tak dalej. Aż zacząłem w sumie bawić się w trenerkę najpierw znajomych, potem takim dosyć dużym przełomem, jeśli chodzi o tą karierę, to było to, jak Kamil Koczwara przysłał do mnie swoją znajomą, która mieszkała we Wrocławiu i powiedział, nauczysz ją siadów. Ja byłem taki, ja przecież nic nie wiem, ja nic nie zrobię. Ja, no ale jakby doszło do tego, okazało się, że była super zadowolona, więc zaczęliśmy współpracę. No i okej, no to mogę to faktycznie robić, mogę komuś pokazywać przysiady, wyciskanie i tak dalej, i tak dalej. Ehm, dzięki temu też Podsztanga zaczęła się rozwijać, zaczęliśmy faktycznie trenować ludzi. No i po pewnym czasie się okazało, że fajnie. Oczywiście etat daje stabilizację finansową od ósmej do szesnastej, czy jak to tam jest, e, pracka stabilna, super. Natomiast w pewnym, po pewnym czasie jednego z drugim nie mogłem, nie mogłem pogodzić. I w pewnym momencie praca na pełnym etacie i Podsztanga, jako już pełnowartościowy projekt, gdzie robiliśmy szkolenia, mieli, ja miałem przynajmniej już chyba trzydziestu zawodników, to tego się nie dało, więc tuż przed pandemią zdecydowałem się, poszedłem do szefa, że chcę ukrócić to na pół etatu, bo jak ktoś nie wie, to jest super korzystne, jeśli zarabiacie minimalną krajową na etacie, to jesteście zwolnieni z zusu. Jakby ZUS pokrywa wam etat i nie musicie płacić sami jako J D G, bo ja J D G mam od dwa tysiące szesnastego, no a dopiero ostatnie dwa lata faktycznie płacę ZUS, no bo już nie mam etatu. No ale w pewnym momencie nawet te pół etatu już było zawadzające. No więc no, tak, tak się zdarzyło, że też firma po prostu e, splajtowała. W sensie Um, firma, w której pracowałem ponad dziesięć lat, w której już miałem układy, bo to też naprawdę pomaga, że rozmawiałem z szefem, który był naprawdę mega ziomkiem dla mnie, że słuchaj, no jadę na zawody, będę tam tydzień, więc ja ponadrabiam tą pracę, którą mam zrobić. Okej, masz zrobić swoje, ma być rozkichane, po prostu najwyżej posiedzieć w następny tydzień dłużej i to było mega super. Ja też wiedziałem, że jak firma splajdowała, to szukanie pół etatu, gdzie bym miał taki układ, absolutnie się nie uda, nie?
Mhm.
I no czemu zdecydowałem się koniec końców, że ej, bo w sumie mogłem zrezygnować z trenerki, ale raz, nam się to tak rozkręciło, jestem w tym na tyle dobry, że chciałem to kontynuować. Dwa, i chyba najważniejsze, i chyba najważniejsze przesłanie, finanse nigdy nie były moją podnietą, pieniądze nigdy nie były moim jakimś tam, jakimś nadrzędnym celem. Ja po prostu lubię to robić, lubię się realizować i moim głównym marzeniem jest tak naprawdę zostawić coś po sobie. Czy to w kwestii wyników, czy w kwestii działania systemu, czy czegokolwiek, co mogę zrobić w trójboju, bo też bycie trenerem tak naprawdę jest pracą kreatywną. I o ile etat też może być kreatywny, to jednak to praca dla kogoś w ramach tego, co ten ktoś wymaga, więc tej kreatywności jest znacznie, znacznie mniej.
Mhm. Okej, dziękuję bardzo. E, jeśli chodzi o Twoją trenerkę, właśnie Twoją pracę tak jakby na co dzień, e, masz dosyć e, nietypowe metody e, jakby treningowe, powiedzmy takie, które e, rzadko kiedy obserwujemy u innych trenerów, jeśli chodzi o narzędzia, których używasz. E, jakby Ty jesteś dużo bardziej specjalistyczny, jeśli chodzi właśnie o badania, analizy, jeśli chodzi jakby o właśnie prędkość wykonywania boju, czy też to, w jaki sposób e, zawodnik funkcjonuje na co dzień. Jakbyś mógł trochę więcej o tym powiedzieć, bo to jest dla mnie osobiście zupełna nowość, to co na przykład teraz widzę u Łukasza w, różnych, w ćwiczeniach na treningu, w jakichś dodatkowych akcesoriach, to jest trochę inne podejście po prostu niż my znaliśmy.
Wiesz co, ja myślę, że to jest głównie skorelowane z tym, że moim idolem od zawsze był Mike Tuchscherer, który również jest ba- bardzo data-driven, czyli bardzo dużo akumuluje danych, bardzo dużo agreguje danych, bardzo dużo tych danych analizuje, czyli próbuje to chaotyczne coś, co jest człowiekiem, ma swoje życie, ma swoje podniety, ma swoje problemy i ma swoje jakiś background treningowy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Próbuje to włożyć jakieś ramy, to w moim przypadku Excela w jego ramy jego całego training labu, nie? I myślę, że to jest główna podstawa, że możemy sobie gdybać na jakichś subiektywnych odczuciach, tak każdy z nas ma, każdy ma jako trener jakiś bagaż swoich doświadczeń, ale koniec końców obiektywizacja tego to jest faktycznie to, co daje ci realny obraz zawodnika i, realną, i realny progres jego, nie?
Mhm.
Wszelkie subiektywne odczucia, że według mnie będzie dobrze, dla mnie to nigdy nie było po prostu wystarczające. Ja zawsze szukałem rozwiązań. No dobra, ale czemu jak zrobię jemu taką rozpiskę, to jest super, a druga osoba na tej rozpisce robi absolutną kupę, nie?
Mhm.
I to było szukanie tego. Przez różne, wiesz, przez różne lata to różnie wyglądało, bo najpierw szukaliśmy tego totalnie w anatomii, w rozwiązywaniu problemów zawodników, przez dobór odpowiednich ćwiczeń akcesoryjnych, przez łatanie balansów strukturalnych.
Obecnie, oczywiście to jest ważne, obecnie bardziej widzę to przez pryzmat programowania, dobierania odpowiedniego tonażu, odpowiedniego workloadu, odpowiedniego rozplanowania wszystkiego w czasie, kiedy jest, kiedy jest trening ważny, kiedy jest mniej ważny i tak dalej, i tak dalej. Yy, więc jakby połączenie tych dwóch światów, nie? I czy to jest nowatorskie? No trochę jest, ze względu na to, że jako jeden z pierwszych w Polsce zacząłem liczyć stress indeksy, czy też exertion loady, tak to, to się oryginalnie nazywa, co zostało wymyślone przez Roberta Fredericka. Bo zawsze mi też brakowało, my wszyscy programowaliśmy na początku metodo- metodologią radziecką.
Mhm.
Czyli najważniejsze to są N L, czyli liczba powtórzeń, i average intensity, czyli średnia ważona intensywności. Tylko to jest za mało. Czemu jak zawodnik mi robi pięć razy pięć na sześćdziesiąt procent, to jeden jest totalnie świeży, a drugi jest absolutnie zmęczony. I przez wprowadzenie przez Tushira skali Borga, czyli R P, który już jest bardzo na co dzień używany przez wszystkich, i jeszcze, jeszcze możliwość wyliczenia pewnych składowych tego zmęczenia, czy to obwodowego, czyli nazwijmy to strukturalnego, czy ośrodkowego, czyli nazwijmy je to zmęczenie zmęczeniem układu nerwowego, przez subiektywizację tych, tych parametrów nagle okazuje się, że możemy mieć znacznie głębsze, subiektywne, więc nie pozbawione wad, ale znacznie głębsze wejście w to faktycznie, czym ja dawkuję zawodnika, jak ten zawodnik jest obecnie trenowany.
Nerwowego. Mhm.
I to jest bardzo, już zaczyna być bardzo indywidualne.
Mhm.
Więc myślę, że to głównie to. Czy to jest jakieś super rewolucyjne? Myślę, że jest nowe, ale nie rewolucyjne, bo tak naprawdę patrząc na zachodni rynek, sporo osób już to tak naprawdę robi. My po prostu musimy gonić zachód i trochę się odwrócić od tego, co robią na zachodzie, zwłaszcza w kontekście trójboju siłowego klasycznego, który nie wspomaganego dopingiem, no bo no jednak kurde, będzie kontrowersyjnie, no trudno. No jednak czy Rosjanie, czy Ukraińcy są generalnie enhanced, więc przekładanie ich danych na nasze podwórko czyste nie ma specjalnie sensu.
Mhm.
To jest jakby wjeżdżanie w cały czas w ścianę, nie?
Okej, no właśnie u Ciebie tak naprawdę są zawodnicy i federacji, e, I P F, i federacji nietestowanych. E, I jakby jak, e, to dla Ciebie wygląda treningowo, czy bardzo mocno różni się trening osoby, która, e, trenuje stoprocentowo naturalnie? Wiemy też, że wiadomo, w federacjach, e, poza I P F-em też są zawodnicy naturalni, tylko mam na myśli po prostu już rozróżnimy to na tych, którzy są na środkach lub też nie.
Mhm.
E, czy ich trening się różni i jak mocno? Czy widzisz, jak oni się regenerują na przykład, czy to faktycznie bardzo dużo daje?
Paradoksalnie yy, nie jest to duża różnica, paradoksalnie jest to głównie różnica w kontekście przeładowania z tygodnia na tydzień, jak i traktowania obciążeń, yy, Boże, objętości treningowych.
Mhm.
I powiedziałbym w tej chwili, że na korzyść zawodników czystych. Może dlatego, że zawodników czystych mam generalnie lżejszych, więc z mniejszą muskulaturą, więc szybciej się regenerują, więcej sesji są w stanie zrobić, ale też generalnie przez doping wzrasta napięcie mięśniowe, nie?
Mhm.
Więc agresywne przeładowanie, czy też bardzo duże wrzucenie objętości na zawodników enhanced jest kontrproduktywne. Wbrew, wbrew obiegowej opinii, bo oni się szybciej regenerują, bo są na bombie.
Mhm.
Tak, jasne, e, mięso się szybciej regeneruje, ale ścięgien, więzadeł to nie dotyczy. Więc tam też przez wrzucenie dużej objętości mam po prostu więcej kontuzji. I tutaj jakby w, w in favor są zawodnicy czyści, którzy są bardziej, jakby to mięso nie rozwija się nad stan, poza inne struktury, kości, więzadła, stawy, e, tylko ten rozwój jest bardziej równomierny, dzięki czemu e, tak naprawdę można im wrzucić większą objętość bez większej szkody, nie?
Mhm.
I no myślę, że to główna jest rzecz. No i też oczywiście jakby mięsień bardzo się mocno jest w stanie regenerować. Możemy go przeładować też do, dosyć dużymi skokami z tygodnia na tydzień ciężaru, natomiast układ nerwowy tego, tej, tego wspomagania nie ma. Więc również łatwiej jest tak naprawdę, wbrew obiegowej opinii, um, takiego zawodnika na dopingu po prostu przetrenować.
Okej.
To zresztą znamy z autopsji, nie?
Tak, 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 to prawda. E, no i ma to też bardzo dużo sensu i to też jest dobra informacja dla zawodników, którzy jakby są na ten moment naturalnie i tak bardzo często chcą, e, gdzieś tam spróbować, e, tego, mm, nazwijmy to czarniejszego, e, trójboju, tak jakby, że to niekoniecznie musi być na, na ich korzyść, tak jakby, więc jakby to, to fajnie, że o tym mówisz i że faktycznie, e, ja nie wiedziałam, że tak jest, e, że oni się regenerują tak jakby dużo lepiej tak naprawdę. E, okej, i teraz powiedz mi jeszcze a propos właśnie zawodów, e, tu, e, na które jeździsz, jeśli chodzi o I P F przede wszystkim, e, czy są takie zawody, które jakoś bardzo zapadły Ci w pamięć, tak jakby coś, co jest, e, dla Ciebie takiego najfajniejszego, nie wiem, czy z Twojej, e, kariery, mm, trenerskiej stricte, czy nawet takiej powiedzmy, e, gdzie lubisz jakiegoś zawodnika, zrobił coś, co, co było dla Ciebie spektakularne, czego byś się na przykład nie spodziewał po nim, bądź po niej.
Kurczę, wiesz, no myślę, że nie będzie żadnym zaskoczeniem, że jedno z najważniejszych imprez w moim życiu i myślę, że nie tylko moim, tylko też Agaty, jest Sheffield dwa tysiące dwudziesty czwarty, którą ona wygrała.
Mhm.
Samo Sheffield, samo bycie tam już w dwa tysiące dwudziestym trzecim było naprawdę absolutnym wow.
Mhm.
Z tym, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim dzięki Agacie tak naprawdę doszliśmy, kiedy Agata zaczęła ze mną pełną, pełną współpracę po tej imprezie, to tak naprawdę byliśmy trochę obcy w tym środowisku. Obecnie bardziej się tu poruszam jak wśród swoich starych znajomych, co jest ekstra.
Mhm.
No ale jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym wygrała, no to to były niesamowite emocje. Zresztą Sheffield jest tak przygotowane i mam nadzieję, że Clash będzie zbliżony do tego, przynajmniej teraz, jak będzie w lutym.
No, dwa tysiące osób, które ogląda trójbój, e, wiesz, cała ta oprawa z ogromnym ekranem, z udźwiękowieniem tego, z... no, było fantastycznie, nie? To jedne z najlepszych zawodów. Bardzo dobrze wspominam pie- jedne z pierwszych moich zawodów międzynarodowych, gdzie pojechałem jako trener, czyli dwa tysiące dziewiętnasty rok, gdzie Grzesiek wtedy był mistrzem Europy subjuniorów, wygrał wtedy kategorię sto pięć, a Jakub Lenar był chyba srebrny, więc pojechaliśmy, zrobiliśmy dwa medale też, co było mega fajne. Bardzo fajny wyjazd generalnie wspominam. No i trzeci taki z tych międzynarodowych, z takich ważnych, no to po raz pierwszy pojechaliśmy jakąś taką większą ekipą, to były Mistrzostwa Europy Juniorów w Pradze, gdzie byliśmy po prostu cały tydzień na zawodach, co się, wiesz, w naszym, w nasz, po raz pierwszy nam się zdarzyło, że mieliśmy tak obstawionych zawodników, że siedzieliśmy osiem dni w Pradze, przepraszam, w Pilźnie, z tego względu, że mieliśmy tylu, tylu kadrowiczów, co było też ekstra, że to się po prostu rozwinęło, że mamy większość kadry tak naprawdę, to było mega, nie? No żałuję, że nie byłem na Crashu z wami i więcej tego błędu nie popełnię. <laughs> W Polsce nie było chyba takich zawodów, które były. Jakby, wiesz, to też jeśli masz przez pryzmat Mistrzostw Świata, jedziemy na Mistrzostwa Świata, jedziemy na Sheffield, to jak przyjeżdżasz na zawody w Polsce, na Mistrzostwa Polski, sta- zawsze staram się być jak najbardziej, bo to tak samo podchodzić do tego, że okej, no to jest ważny start dla moich zawodników, a to nie są te same emocje.
Oczywiście.
To już jest takie, wiesz, to już jest takie, no, no, dobra, dobra, rekord, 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 fajnie, nie? No i też, no, mi się te obecnie na tym etapie, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski, to tak naprawdę jest dla większości moich ludzi to jest wejście po prostu na arenę międzynarodową i na, jakby dlatego też ja nie mam jakiejś tam specjalnie, wiesz, um, nie interesuje mnie przynależność klubowa tak bardzo, że się tak wyrażę, nie?
Mhm.
W kontekście tych polskich klubów związanych z P Z K Fit. No bo i tak interesuje mnie pomost międzynarodowy. Czy to jest klub z Krakowa, czy to jest klub z Poznania, czy z Wrocławia.
Mhm.
Z Wrocławiem jestem związany, więc najlepiej by było, ale ja nikogo nie będę nigdy przekonywał, bo jakby liczy się to, że jesteś z Polski i startujesz na zawodach międzynarodowych.
Mhm.
I to na końcu o, o to chodzi, nie?
Oczywiście. E, I też czy ty jako trener widzisz, jakby jesteś wiele lat jakby już w branży, e, widzisz, że ten sport faktycznie jakby teraz nabrał dosyć dużego tempa jakby rozwoju, czy faktycznie...
O Jezu, zdecydowanie.
Okej.
I to nawet u nas w kraju, bo nie tylko, no zresztą przed, przedwczoraj przecież zrobiliście prawie pięćset kilogramów z...
Tak, z Nikolą Górecką, tak.
Nie? No rewelacja.
No.
I to idzie również tym samym nurtem równolegle w P Z K Fit.
Mm.
Za tydzień, kiedy to nagrywamy, mamy Mistrzostwa Polski i w kategorii siedemset ja myślę, że padną trzy pięćsetki, nie?
No.
Więc to idzie w końcu do przodu.
Tylko stety bądź niestety, bo zawsze jest co gonić, to chyba bardzo dobrze i tak dla nas, no świat też idzie do przodu i myślę, że głównym motorem napędowym jest Sheffield i to, że nagle w trójboju się pojawiły pieniądze, no bo na Sheffield można wygrać, jak ktoś nie wie, czterdzieści tysięcy euro. Całkiem, przepraszam, funtów. Całkiem spora, spora, spora gotówka.
No.
No i no nagle co? Okazuje się, że junior w kategorii osiem trzy robi czterysta, dziewięćset, przepraszam.
Mhm.
Tutaj dwudziestolatek robi czterysta piętnaście kilo w ciągu i tak dalej, i tak dalej. To zaczęło być niesamowicie rozwojowe i szczególnie mi imponuje rozwój tak naprawdę tej, tej damskiej sceny, tej kobiecej, bo to idzie jeszcze szybciej.
Mhm.
To, jak szybko są tam rekordy pobijane i to zarówno na polskiej scenie, jak i międzynarodowej, no przekracza wszelkie moje oczekiwania. Nie?
No i myślę, że też twoje trenerskie serduszko się cieszy, że, że to idzie w taką stronę.
Tak.
E, I też e, jeśli chodzi właśnie o to, co powiedziałeś a propos zawodów międzynarodowych, e, czy tych imprez też się pojawia coraz więcej? Bo e, może nawet jeśli chodzi o otwarte drzwi, że tak powiem, dla zawodników, e, czy jest większa łatwość wyjazdu za granicę, czy dalej na przykład to jest tak trudne, powiedzmy jak pięć czy sześć lat temu, żeby e, zawodnicy mogli podróżować? Jak to wygląda też, jeśli chodzi o finanse w ogóle zawodników? Czy pojawiają się jakieś em, instytucje, które na przykład e, w jakikolwiek sposób sponsorują takich zawodników, czy to jest całkowicie e, dalej wyłączone tak jakby ze sponsoringu?
Niestety jest wyłączone yy, i to zarówno po jednej stronie, po ciemnej stronie mocy, jak i po jasnej <laughs> stronie mocy, nazwijmy to.
Mhm.
No w dwa tysiące dwudziestym P Z K Fit spadł z rowerka, jest stowarzyszeniem, nie jest polskim związkiem, więc jakby finansowanie z ministerstwa zostało ucięte, więc dla zawodników, którzy chcieliby reprezentować kraj międzynarodowo, czy w innych federacjach, czy P Z K Fit, ta droga jest mniej więcej ta sama, czyli wszystko trzeba sobie opłacić. Um, mi się podoba bardzo ta idea, którą ma Artur Kiczek wprowadzona w W P C, czyli powołanie do kadry. Musisz wystartować, musisz zrobić jakiś dobry wynik i dzień dobry, wtedy jedziesz na Mistrzostwa Europy, powiedzmy, do Finlandii. To jest super, bo to jest jakby jakaś droga kariery, nie?
Mhm.
To, że można było, z całym szacunkiem oczywiście, to jest tylko moje zdanie, ale to, że możesz jechać na Mistrzostwa Świata do Siedlec i zapłacić po prostu wpisowe i zostać mistrzem świata, to nie o to w tym sporcie chodzi. To jest mały laur według mnie, to jest trochę na wyrost, no bo porównując do tego, jaką, jaką drogę musisz odbyć w P Z K Fit, musisz wygrać swoją kategorię dwukrotnie, aby być drugim, e, drugą, drugim e, na Mistrzostwach Polski i następnie kwalifikujesz się z tego, opłacasz sobie start, no i mierzysz się z absolutnie najlepszymi, nie? I o ile no wygranie Mistrzostw Polski wydaje mi się dla moich zawodników, dla większości moich zawodników nie jest specjalnym wyzwaniem, tak no poza Agatą zajęcie jakiejś dobrej lokaty, czyli powiedzmy top osiem, top sześć to jest naprawdę wysoki wynik, więc ten świat jest naprawdę wysoko. No dość powiedzieć, że mm, Justyna Szarek, która obecnie wydaje mi się, na ten moment to się pewnie zmieni teraz po zawodach, według mnie była druga, jeśli chodzi o nasze zawodniczki u nas w Polsce, moje zawodniczki w Polsce, po Agacie zaraz, jeśli chodzi o wynik, no była czternasta na Europy.
Mhm.
Więc no, poziom jest po prostu o, o, absurdalnie wysoki, nie?
Bardzo wysoki.
Ale to dobrze, mamy co gonić.
No tak, to prawda. A myślisz, że jest szansa, że to się w trójboju zmieni przy tym, jak to się rozwija, czy raczej twoim zdaniem jakby finansowania zawodników tak topowych i tak, i tak nie będzie? Tu oczywiście po, poza jakby zawodnikami, którzy już mają jakby taką możliwość.
No tak, no bo mówimy, że Agata, ale Agata ma sponsorów i tak dalej, no ale no po prostu przez to, że jest niesamowicie rozpoznana, jest najlepsza na świecie, więc jakby to jest poz...
No ciężko, żeby tutaj nie było tego po prostu.
Dokładnie, nie?
To już byłoby, no to już by była przesada, gdyby tutaj nie było takiej możliwości.
Dokładnie. Trudno mi powiedzieć, jakie będą zagrania, bo tak naprawdę a, Polski Związek, z tego co wiem, stara się wrócić pod skrzydła ministerstwa. A, no na razie z miernym skutkiem. Może dzięki popularyzacji tego sportu na świecie zostanie ten sport dostrzeżony, no bo hej, no jednak mamy całkiem spore zainteresowanie. Ja bardzo bym chciał, żebyśmy na przykład zbliżyli się do poziomu Holendrów.
Mhm.
W Holandii jest obecnie tak, albo Holandii, albo Danii, przepraszam, nie pamiętam. No nieważne. W każdym razie któryś z tamtych krajów obecnie jest tak, że jeśli ktoś jest w top osiem mistrzostw świata, to z automatu dostaje dziesięć tysięcy euro. Więc to jest całkiem opłacalny sport i też e, holenderska federacja i Holendrzy generalnie zajmują coraz bardziej topowe miejsca. No bo kurde, no jednak jak, nie, jak bardzo by to nie było, wiesz, e, takie przyziemne oczywiście, no to pieniądze najbardziej przyciągają do tego.
Przyziemny? Mhm.
Więc na przykład rozmawiałem sobie z takim ziomeczkiem z Irlandii, jak byliśmy na Mistrzostwach Świata w Kostaryce teraz i on uważa, że to nie jest jeszcze pełny potencjał trójboju, jakby przyszedł jakiś szejk, powiedzmy gość, który ma tam, wiesz, platformy wiertnicze, miliardy, to ja teraz w trójbój siłowy wkładam, prawda, pięćdziesiąt milionów i powiedzmy, wiesz, masz, nie wiem, sto tysięcy euro do wygrania za Mistrzostwo Świata Open.
Miliardy, tak.
No to nagle ten poziom będzie tam, nie? Bo pieniądze to przyciągną po prostu.
No tak. A myślę, że poza tym, że pieniądze przyciągną, to też jest jednak kwestia tego, że jeśli nie masz e, możliwości takiej, że wygrasz lub też ktoś daje ci te pieniądze na to, żebyś trenował, to musisz mieć jednak pracę, bo za coś musisz się utrzymać.
Tak, tak, tak.
Stąd też musisz wstać rano, musisz tą pracę wykonać, tak jakby czasu na trening i regenerację jest zdecydowanie mniej, więc to się po prostu napędza, że gdyby była taka wypłata tych dziesięciu tysięcy euro, no to tak naprawdę w Polsce myślę, że każdy z takich zawodników, gdyby tyle dostawał, to mógłby tylko i wyłącznie trenować, tak jakby, no bo to są pieniądze dla nas akurat kosmiczne, tak jakby, nie?
Mhm. No tak, tak.
Jeśli chodzi o, o sport.
Tak.
Um, Okej, jeszcze takie powiedzmy moje kończące um, pytanie e, będzie taki, czy jesteś zadowolony z miejsca, w którym jesteś w tym momencie jako trener? E, czy chcesz jeszcze coś rozwinąć, co e, na ten moment siedzi ci tak jakby w głowie?
Jakbym powiedział, że jestem zadowolony, to... Nie, no nigdy nie byłem zadowolony, nigdy nie będę. Myślę, że to jest przede wszystkim kwestia. Wydaje, no wiesz, to jest chyba taka podstawowa cecha ludzi, którzy są dobrzy w tym.
Kreatywnych <laughs> też.
Tak, zawsze jest coś do poprawy. Jak widzę siebie sprzed trzech lat, to reprezentowałem znacznie gorszy merytorycznie i sportowo poziom i jakbym się porównał trzy lata temu do przed trzech lat, czyli przed sześciu lat, to było dokładnie to samo, więc tendencja jest cały czas zwyżkowa i musi być zwyżkowa.
Mhm.
Jeśli, jeśli kiedykolwiek powiem, że nie, no jestem dobry, już nie muszę nic ze sobą robić, nie muszę nic poprawiać, to jest mój koniec.
No.
Więc zawsze jest coś do zrobienia, zawsze ktoś robi to lepiej i zawsze od kogoś można czerpać, nie?
Mhm.
Więc na przykład z ciekawostek, na rynku amerykańskim w ogóle wśród trenerki takiej topowej pojawił się gość, który dwa lata temu nie był nikomu znany. Nazywa się John Song, jest fizjoterapeutą z wykształcenia. No i spod jego skrzydeł wyszedł Anthony McCunning, który w, dziewięć, w kategorii sto pięć zrobił dziewięćset siedemdziesiąt kilogramów, więc przebił total z kategorii sto dwadzieścia na luzie.
Mhm.
I wygrał w ogóle Mistrzostwo Świata i myślimy, czy nie będzie on teraz jakby jakimś tam pretendentem do wygrania Sheffield.
Mhm.
Więc zawsze ktoś coś zrobi lepiej i zawsze można coś jeszcze podłapać i się poduczyć i pchać ten wózek do przodu, nie?
Fajnie, super. No ja się bardzo cieszę, że się zgodziłaś na to, żeby ze mną porozmawiać, bo w sumie właśnie z trenerów trójboju w Polsce też ze względu oczywiście na Łukasza, ale też jakby podziwiam właśnie ten proces jakby doskonalenia się, w, jakby rozwijania się w tym, co robisz. No i też to jest fajne, że cały czas można, no my się możemy uczyć od ciebie, ty się uczysz jeszcze od jeszcze innych ludzi, tak jakby i dzięki temu też w Polsce właśnie to wszystko się rozwija, bo jednak dużo czerpiesz ze świata, czego ja osobiście mam wrażenie, że my bardzo długo nie robiliśmy, byliśmy bardzo zamknięci jakby w swoim otoczeniu. E, więc super, że jesteś, bardzo się z tego cieszę.
Dziękuję. Wiesz, to też nie jest tak, Natalka, że ja nie czerpię od was, bo każdy ma swoje subiektywne spojrzenie, które ci bardzo rozszerza horyzonty i wiele rozmów, które przeprowadziłem z Łukaszem, było takie, kurwa, ten gość ma rację, nie? Tu się, tu, tu się mogę mylić, tak? Nieśmiertelne podstawki w ciągu, nie? Że jednak mają swoje miejsce i bywają przydatne, co jeszcze z dwa lata temu powiedziałem, że bzdurą jest, a ma to swoje miejsce.
Tak.
Więc jakby nie ma nic, niczego, zwłaszcza w sporcie, który jest tak słabo przebadany, no bo no, trójbój siłowy nie ma specjalnie, to się zmienia oczywiście. Od czterech lat mamy taki magazyn, nie znam, nie pamiętam jego nazwy, w którym są składu, jakby, który przedstawia badanie, badania najnowsze odnośnie właśnie trójboju siłowego, z tym, że to badania, które nie są specjalnie zaawansowane, bo trudno by było zrobić też zaawansowane badanie, przez to, jak bardzo chaotyczna jest ta dyscyplina, mimo że w, w swojej prostocie to jednak periodyz- to, jak można ją periodyzować, jest kompletnie niesamowite, nie?
Mhm.
Bo można to zrobić w tryliard różnych sposobów, więc to jest czerpanie i wieczne sprawdzanie, okej, a co jakbyśmy zrobili to inaczej i rozmowa i znowu sprawdzam, e, sprawdzam, jestem, jestem krytyczny, sprawdzam, jestem krytyczny, sprawdzam, jestem krytyczny i tak dalej, i tak dalej.
Czyli cały czas po prostu rozwój i to jest to, co możemy z tym zrobić.
Tak, tak, tak.
Super, no ja mam nadzieję ze swojej strony, że faktycznie w tym roku e, razem e, pojawimy się na Clashu w Dublinie. E, proszę też śledzić, czternastego lutego będzie Clash of Titans cztery, cztery, pięć, cztery albo pięć.
Tak. Cztery.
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 Cztery. Doszliśmy do konsensusu, będzie to Clash of Titans cztery.
<laughs>
Dziękuję Ci bardzo, Paweł, za rozmowę.
Dziękuję.
E, przecudownie było Cię posłuchać. E, no i mam nadzieję, że Wam tak samo się podobało. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka.
Dzięki za zaproszenie. W kontakcie.